Witam w kolejnym już szóstym odcinku programu Najgorsze Gry Wszechczasów, FAN MADE. Dziś zabiorę się za grę, a raczej paczkę gier, która jest znana wśród graczy jako ta najgorsza, niedopracowana i niegrywalna. W jednym z odcinków Bartek recenzował jedną grę, czyli Cheetahmen, która pochodziła właśnie z tej paczki. Tak, mowa tu o Action 52, z tym, że dziś zajmę się wersją nie na konsolę NES, a Sega Genesis. Zapraszam do oglądania. Action 52, kartridż dosłownie przeklęty, który po raz pierwszy ujrzał światło dzienne we wrześniu 1991 roku na konsolę Nintendo Entertainment System, a dzisiejszy twór na Sega Genesis 2 lata po niej, w maju 1993. Twórcami tego chłamu było Active Enterprises, a port na Genesisa przez Farsight Studios. Można by stwierdzić, że lepsza konsola może równać się dopracowanej grze. Nic bardziej mylnego. Dowiedzmy się zatem, dlaczego ta paczka zasługuje na miano przeklętej. No więc oto menu główne tej jakże zacnej produkcji. Mamy tu do wyboru 52 gry. Są one jednak różne od odpowiedników z konsoli NES, są tylko nieliczne wyjątki takie jak US, Cheetahmen oraz parę innych, które zostały przeportowane oraz zmienione. Zacznijmy jednak omawianie od pierwszej gry, Bonkers. A raczej Go Bonkers, to gra, w której jesteśmy piłką, która może zmieniać kolory oraz zbijać kolorowe klocki. Na temat tej gry zbyt wiele nie da się powiedzieć, ale spróbuję. Chodzi tu głównie o to, żeby dotknąć kwadratu, który zmienia kolor piłki, oraz mając odpowiedni kolor zbijać klocki o kolorze piłki. Jeżeli ktoś to zrozumiał, to dobrze, a jeżeli nie, to trudno. W późniejszych poziomach mamy jeszcze pułapki. W trzecim poziomie gra zaczyna być trudna z powodu złego sterowania i zbyt szybko poruszającej się piłki. Jednak pomimo tego uznaję, że ten jeden tytuł jeszcze jest na poziomie na tyle wysokim, by nazwać go grą. Przejdźmy do gry numer 2. Dark Sign to gra, gdzie latamy statkiem kosmicznym. Już na samym początku widać, że mieli na tę grę wyjebane, bo sterowanie to jakiś kurwa żart. Tutaj nie latamy za pomocą strzałek kontrolera, tylko innego przycisku. Jest to na tyle zjebane rozwiązanie, że statkiem podczas lotu się nie da manewrować, a o wyhamowaniu można zapomnieć. Co prawda jest pole siłowe, które chroni nas przed uderzeniami, jednak włączamy je oddzielnie i zużywa paliwo. Nie muszę chyba mówić, że to zmusza nas do wciskania trzech przycisków na raz. Poza tym jest to gra praktycznie jak każda inna, nic oryginalnego. Nie bawiłem się przy niej dobrze, wręcz przeciwnie.
Wkurwiała mnie niemiłosiernie. Zresztą Action 52 jest znane ze zjebanego sterowania. Wyobraźcie sobie sterowanie na kontrolerze i wciskanie trzech przycisków na raz. Ja pierdolę. Następną grą jest Dino Tennis. Tutaj naprawdę nie wiem, co powiedzieć, bo nie mam drugiego gracza, który mógłby ze mną zagrać, żeby ocenić. Do jasnej cholery, czemu nie ma single playera do chuja pana oraz gdzie jest title screen, to dyskwalifikuje na starcie ten tytuł. Każda gra powinna być grywalna tylko dla jednego gracza, a dwóch graczy powinno być opcją. Co my tu mamy dalej? Ach, znane wszystkim z NESa, US. Na pierwszy rzut oka wygląda przyzwoicie, jednak po zagraniu staje się jasne, że ta gra to kurwa zwykły badziew, jeszcze gorszy od wersji na NESa, bo tam przynajmniej mogłem skończyć jeden poziom. Gdy strzelamy w przeciwników, oni po prostu znikają bez efektu. Żenada. Czasami zostajemy zabici z niewiadomego powodu. Rani nas upadek z wysokości. Czasami można wbiec przez platformę, spaść i się zabić, a czasami przy starcie gry dzieje się to. Nie mam kurwa słów, żeby opisać ten tytuł. Jest jeszcze gorzej niż na NESie. Ale cóż, mamy jeszcze dużo gier do oceny, więc przejdźmy dalej. Piątą grą jest Starball. Jest to gorsza wersja pinballa, z tym, że tutaj kulka może przechodzić przez paletki. Nic w sumie tu nie ma do omówienia, bo pierwszy poziom ciągnie się kurewsko długo i nie wiem, czy w ogóle można dojść do drugiego. Grałem w to bite 45 minut i sterczałem jak debil w pierwszym poziomie. Sam pomysł umieszczenia pinballa na kartridżu świadczy o tym, że twórcy mieli wyjebane i robili wszystkie gry na szybko. Odbijasz się, odbijasz i odbijasz. To wszystko. Czasami przelecisz obok jakiejś twarzy i spowoduje ona jakiś efekt dźwiękowy, ale tak poza tym to pinball. Nic tutaj nie jest oryginalne. Wieje nudą na kilometr. Szóstą grą jest Sidewinder. Jest to chujowy klon Afterburnera z NESa, z tym, że tutaj gra jest tak monotonna, że nawet chyba Chuck Norris by zasnął. Przez bite 5 leveli latasz po tych samych mapach, otoczenie nie zmienia się, jedyne co tak naprawdę jest inne to muzyka i natężenie rakiet. A no właśnie, rakiety. W piątym poziomie i szóstym rakiet jest tak dużo, że ciężko ich unikać. One dosłownie podążają za tobą, a detekcja kolizji nie ułatwia zadania. Czasami rakieta przez nas przeleci, a czasem wystarczy, że koło nas się znajduje i już wąchamy kwiatki od spodu. Żałosne. Następnym tytułem jest Daytona. Jest to kolejny klon innej, lepszej gry, Rad Racer z NESa. Jest to gra wyścigowa, w której mamy dojechać do mety. I to jest jedyny cel tej gry. Niby po drodze są jakieś samochody, które ciężko jest wyprzedzić, bo sterowanie to masakra, ale jechałem na pierwszym biegu i gra mimo wszystko mi zaliczyła poziom. Detekcja kolizji znowu wyjechała na urlop, bo wyprzedzanie to katorga. Wystarczy, że jeden piksel twojego pojazdu znajdzie się koło drzewka bądź innego pojazdu. Nie ma zmiłuj, twoje auto staje, a ty musisz się znowu rozpędzać. Efekt cudzysłów zderzenia to też jakiś żart.
Czerwone mignięcie na ekranie to jedyne, co mogli zrobić jako efekt. Nasrałbym na ekran i na pewno ładniej by to wyglądało niż to, co tu jest. Nie rozumiem, jak na lepszej, 16-bitowej konsoli można zrobić grafikę gorszą od tej na 8-bitową. Otoczenie zarówno jak w Sidewinderze się nie zmienia, poza układem mapy. Znowu mamy góry, zieloną trójkolorową trawę, drzewka, które mają max 4 kolory oraz niebieskie niebo. Tylko na tyle było ich stać. Przecież Sega Genesis miała o wiele większe możliwości niż NES. Sprite naszego pojazdu jest krzywy i chujowo wycięty. A poza tym, z czym my się kurwa ścigamy? Z wrakami pojazdu, że są brązowe? Co to ma być? Gównolot jakiś czy co? Jest to dopiero siódma gra, a już mnie kurwica bierze. Boże, jeszcze 45 gier. Ja chyba nie wyrobię. Numer 8. 15 Puzzle, czyli puzzle. Mamy ułożyć cyfry w kolejności od 1 do 15. Gra grywalna, jednak nudna jak flaki z olejem. Ja chcę akcji, a nie myślenia logicznego do kurwy nędzy. Im chyba naprawdę brakowało pomysłów i jebnęli to, co im przyszło do głowy. Wiecie co? Już wersja na NES-a miała więcej akcji i grywalności. Tam się przynajmniej można było pośmiać z bugów i nieudolności. A tutaj nawet nie mogę się dobrze bawić grając w gry, które notabene były robione, żeby dawać ludziom satysfakcję. Niestety, ja jej nie odczułem. Jedyne co odczułem to ból dupy od siedzenia na krześle i rozwiązywania tego chujstwa. Dalej mamy sketch, czyli chujowa wersja Painta. Ja pierdolę, jak napieprzeni musieli być twórcy, żeby dać rysowanie jako zapychacz. Przecież to się nawet jako gra nie kwalifikuje. I to tyle. Rysujesz, rysujesz i rysujesz. Numer 10. Star Duel. Kolejna gra tylko na dwóch graczy. Tutaj chciałem zaznaczyć, że każda gra w menu oznaczona na niebiesko jest dla wielu graczy. Tym razem jesteś statkiem kosmicznym i twoim zadaniem jest rozjebać statek drugiego gracza. Brzmi ciekawie? Dla mnie nie. Dalej. Numer 11. Haunted Hills. Jesteś cześkiem hydraulikiem i zbierasz diamenty. Ostatni diament. Koniec poziomu. Czy muszę mówić, że gra ma bardzo podobne problemy co US? Spadasz przez platformy. Przeciwnicy za szybko się poruszają, a ty nie masz czasu na reakcję. Czasami jesteś tak daleko na ekranie, że nie widzisz, co jest przed tobą, co skutkuje śmiercią. Upadek z wysokości zabija cię, co dodatkowo utrudnia grę i wkurwia, bo sterowanie to znowu porażka. Gra dzieli te same dźwięki co reszta gier Action 52, co dodatkowo powoduje krwawienie z uszu. Nie dość, że oczy, to jeszcze uszy. Ten kartridż nie zna litości. A co to jest? Pies z wścieklizną, który sra oczami? Nietoperz, który dostał padaczki oraz szczur, który nawpierdalał się betonu? Drugi level to jakiś żart. Nie dość, że niektórzy wrogowie popierdalają jak kubica na rajdach, to jeszcze ciężko jest ich zabić, bo atak, który przeprowadzamy, ma chujowy zasięg. Czasami trafisz, czasami nie. Czysta loteria. Chujowa gra, idziemy dalej. Numer 12. Alfredo. O, czyżby to była 16-bitowa wersja gry Alfred in the Future z NES-a? Ta, która nie działała, bo zawieszała konsolę? Ciekaw jestem, jak tutaj będzie wyglądać.
Co kurwa? Nie działa? Ale, zaraz, jak to? Moment, chwila, niech ja zresetuję emulator. Historia chyba lubi się powtarzać. Co się stało? Czy to tak trudno przetestować grę i sprawdzić, czy działa? Czy naprawdę musieli nam wciskać ten badziew za $199? Może to wina emulatora, jednak ja dla jednej gry nie mam zamiaru zapychać sobie dysku. Dalej, numer 13, Cheetahmen. O, ciekawe jak ta wersja będzie wyglądać, chyba już wiadomo jednak jak. Brak historii, brak wyjaśnienia, włączasz grę i zapierdalasz. Tak trudno było napisać historię wziętą z dupy dla tej gry. Poza tym pierwszy poziom jest niemożliwy do przejścia, bo twórcy najebali wrogów jednego na drugim. Sytuacji nie poprawia faktu, że nie można atakować podczas skakania, a ekran jest czasami tak daleko, że nie widać co jest przed nami. Mam jeszcze jedno pytanie, jak atakujesz to dlaczego bohater robi 3 albo 4 uderzenia? Nie mam pojęcia. Są tu dokładnie te same problemy co w US oraz Haunted Hill, wiecie, standard. Dalej, numer 14, Skirmish. Kolejna gra dla dwóch graczy, coś w rodzaju pola bitwy. Nie wiem co o tym powiedzieć, więc przejdźmy dalej. Numer 15, Depth Charge. Gra, w której jesteś statkiem nawodnym i twoim zadaniem jest zatopić statki podwodne. Kolejna gra typu kopiuj wklej. Każdy poziom wygląda tak samo, muzyka się tylko zmienia. Nowym problemem tutaj jest to, że jak zniszczymy jeden okręt i zaraz pod nim znajduje się inny, to bomba nadal wybucha na pierwszym, mimo iż ten został zniszczony. Ten bug nieraz mnie doprowadził do kurwicy. Poza tym gra od czwartego poziomu jest trudna, bo dosłownie wszędzie latają rakiety i ciężko ich unikać. Jak zwykle, kolejna gra, która została zrobiona na szybko. Numer 16. Mind's Eye. Tytuł ciekawy, a gra to saper. Ja pierdolę. Chyba nie muszę omawiać sapera, prawda? Przejdźmy dalej. Numer 17. Alien Attack. Gra to side-scroller. Jesteś na księżycu i wybijasz w pień. Właściwie co ja wybijam? Dlaczego ginę bez powodu? Dlaczego poziom kończy się tak po prostu? Jak to? Dlaczego? Po co? Kurwa mać dalej, bo nie zdzierżę. Numer 18. Billy Bob. Coś w rodzaju static shootera. Stoisz w miejscu i wybijasz w pień kolejne fale wrogów. Czasami oczekiwanie między falami jest tak duże, że można by przysnąć. W późniejszych poziomach wrogów jest tak dużo, że ciężko jest wszystkich zabić, a po jakimś czasie rewolwer przestaje strzelać. Wciskałem wszystko, myślałem, że trzeba go przeładować. Takiego chuja. Następna do odstrzału. Numer 19. Sharks. Pamiętacie ten tytuł z NES-a? Ten, w którym wali się w rekiny i czeka, aż łaskawie przypłyną? No właśnie, niby tutaj rekiny przypływają częściej, ale gra ma te same problemy co Depth Charge. Jeżeli jeden rekin jest przed drugim i ginie, to nie można zabić tego z tyłu. Poza tym rekiny potrafią pływać tak nisko, że nie da się ich w żaden sposób trafić. Gra troszkę lepsza od wersji z NES-a.
Ale nadal chujowa jak sto nieszczęść. Numer 20, Knockout. Jest to boks i znowu gra dla dwóch graczy. Jedynym problemem jest to, że można skakać. Po co? Nie mam pojęcia, ale kto normalny skakałby podczas boksu? Ech. Numer 21, Intruder. Jest to gra, gdzie jesteśmy jakimś zielonym ludzikiem i napierdalamy w roboty. Dotkniesz ściany, giniesz. Apogeum kurwicy osiągnąłem w drugim poziomie, gdy zobaczyłem, że jest taki sam. Poza tym twórcy w drugim levelu tak najebali robotów, że nie da się dosłownie czasami ogarnąć tego, co się dzieje na ekranie. Naprawdę, nie myślałem, że te gry będą aż takie złe, a jednak się myliłem. Do tej pory każda z tych gier nie zaskakiwała niczym, miały te same problemy, te same bugi, te same poziomy. Zobaczmy jednak, co dalej ma w sobie ta cudzysłów paczka. Numer 22, Echo. Jest to nic innego jak kopia Simon Mówi. Klikasz na kwadraty w odpowiedniej kolejności. Dobry Boże. Numer 23, Freeway. To jest kopia gry o tej samej nazwie na Atari 2600, gdzie przebiegaliśmy kurczakiem przez ulicę, z tym, że tutaj jesteśmy psem i musimy przynieść wszystkie rzeczy z jednej strony ulicy na drugą. Gra prosta, ale nudna, bo jak zwykle, poziom drugi nie różni się niczym od pierwszego. Zaskoczeni? Ja nie. Poza tym gdy pies zostanie przejechany, zostaje rozjebany w drobny mak. Normalnie istny postal. Chyba nie muszę wspominać, że jedyna rzecz, jaka się zmienia, to natężenie auto oraz muzyka. Dalej mamy numer 24, Mousetrap. Kopia Freewaya. Mysz, która musi zebrać ser, żeby przejść dalej. Każdy poziom wygląda tak samo, tylko prędkość przebiegania kotów się zmienia na wyższą. Ser czasami potrafi się respić w miejscach niemożliwych do wzięcia, ale nie udało mi się tego nagrać. Nie rozumiem, dlaczego twórcy nie zrobili chociaż innej palety kolorów. Numer 25, Ninja. Gra, w której nie ma zasad. Tak długo jak będziesz biegł w lewo, tak zawsze wygrasz poziom. Dotykanie wrogów nic ci nie robi, nie atakują cię. Nie możesz też zginąć. Iście rewolucyjne rozwiązanie, nieprawdaż? Numer 26, Slalom. Gra narciarska. Zjeżdżasz ze stoku i przy okazji unikasz drzew. Nuda. Już chyba bardziej angażującym zajęciem byłoby patrzenie, jak farba schnie. Numer 27, Dauntless. Łapiecie? Dauntless, bo samolot, którym lecimy, tak się nazywa. Nie było innej nazwy typu super wyjebana kopia każdej innej gry na tym kartridżu. Na serio nie można było oryginalniejszego tytułu wymyślić, tylko taki badziewny. Gra jak każda inna, ma te same problemy co Sharks oraz Depth Charge. Strzelanie przez jeden samolot w trakcie jego rozwalania niemożliwe. Nie rozumiem, dlaczego gry na NES-a miały bogatą szatę graficzną, wiele poziomów oraz dobry gameplay. Ilość, a nie jakość. To określenie najlepiej pasuje do całej tej cudzysłów paczki.
Numer 28, Force One. Znowu niezwykle oryginalny tytuł, a sama gra to Space Shooter, który korzysta z tła menu głównego. Chyba nie myśleliście, że użyją innego. Co, latasz i rozwalasz statki, a wokół ciebie lata jakiś pizdrek, którego nie da się w żaden sposób zabić. Dotkniesz go i giniesz. Koniec tematu. To nie gra dla miękkich chuji pijących wodę po parówkach i golących się obieraczką do warzyw. Numer 29. Spidey. Istna kopia Mousetrap. Tym razem jesteś pająkiem, który musi wpierdalać muchy. Chciałem zaznaczyć, że każda z tych gier ma po 10 poziomów, które można skończyć w 2-3 minuty, a na koniec zostajemy wyrzuceni do menu głównego. Nie mam zamiaru recenzować takiej samej gry. Nie wiem, nie można było Mousetrapa i tego czegoś zlepić w jedną grę i zrobić coś świeżego i oryginalnego. Dalej mamy 30. Apple Seed. Jesteś rolnikiem, który łapie jabłka spadające z drzewa. Jeżeli złapiesz zielone jabłko, zaliczasz faila. Co wyróżnia zielone jabłka od czerwonych? Nie wiem, w sumie to dalej jest jabłko, więc niby czemu miałby go nie chcieć, a może jest zgniłe? Chuj wie, już mi tak te gry zlasowały mózg, że nie wiem, o czym mówię. Numer 31, Skater. Jeźdź na deskorolce i unikasz zdechłych kotów oraz piłek plażowych. Ta, zdechłych kotów. Chyba na tej dzielnicy tak nienawidzą kotów, że są zarzynane i wyrzucane. Dosłownie co parę sekund leżą na ulicy. W dodatku, co robi pani na plaży leżąca i machająca do nas? Przecież tam pewnie tak jebie, że się wytrzymać nie da, ale mój Boże, co ja się znam. Jedziemy dalej z tym koksem. Numer 32, Sunday Drive. Następna nudna gra. Jedziesz przed siebie i nic poza tym i co chwilę widzisz znak Segaville Next Exit. Przecież widać, że to jest skrawek poziomu zapętlony cały czas. Co oni myśleli, że nikt się nie połapie? Za kogo oni nas uważali? Za debili? Przecież to jest niżej niż wodorosty. Numer 33, Starville. Kolejny space shooter. Tym razem latasz na międzygwiezdnym placu budowy. Co, nie widzicie tego? Mamy tu znowu tło z menu głównego, szare brzydkie ściany przypominające beton oraz jakieś dziwne kwadraty. Co to kurwa jest? Numer 34, Air Commando. Kolejny shooter, ale tym razem na drugiej wojnie. Jesteś bombowcem, który strzela w inne bombowce oraz myśliwce. Problem w tym, że już pierwszy poziom to katorga, która powinna być jakąś karą za grzechy, bo tego chujstwa w żaden sposób się nie da przejść. A to samolot już na starcie cię rozjebie, a to przeleci obok ciebie, a gra zaliczy, że niby w ciebie wleciał. Nie mogę, idę dalej. Numer 35, Shootout. Prawie że kopia Billy Boba, z tym, że tu strzelamy do zwierząt. W drugim poziomie jest celów od zajebania. Nie ogarniam tej gry. Numer 36, Bombs Away. Gra, w której jesteś żołnierzem i uciekasz przed bombami. Gra ma podobny glitch co Ninja, z tym, że tutaj jeżeli dojdziesz do prawego końca ekranu, nic ci się nie stanie, żadna bomba w ciebie nie trafi. Ta gra, ona po prostu wierzy się.
Numer 37 Speedboat. Kopia z slalomu. Tutaj pływasz łódką i unikasz innych. Nic więcej. Pływasz do usranej śmierci. Chyba tylko do drugiego poziomu, gdzie ilość łódek przekracza wszelkie normy. Numer 38 Dead Ant. Jesteś mrówką strzelającą kulami krwi do innych mrówek. Wszystkie mrówki prócz tych z czerwoną klepsydrą są do zabicia, a połowę czasu nie ma nawet co strzelać. Po prostu cudownie. Numer 39 G-Fighter. Następny side-scroller. Mam dość, dalej. Numer 40 Men at Arms. Tym razem jest to gra typu Castle Defense. Bronisz zamku przed najeźdźcami. Następne poziomy oczywiście nie różnią się wyglądem, ale za to mamy nowy typ przeciwnika, trolla. Poza tym każdego przeciwnika można zabić miliard razy. Tak, ten sam błąd co w Death Charge oraz innych podobnych. Chciałbym również wspomnieć o dźwiękach umierania. Jak w każdej grze w Action 52 powtarzają się, ale tu dosłownie wszystko wydaje taki sam dźwięk. I to tyle. Strzelasz tak przez 10 poziomów, a na końcu gra wypierdala cię do menu. Numer 41 Norman. Pamiętacie Storm Over the Desert na NESie, gdzie wszystkiego, czego dotknąłeś, rozwalało się w pył i byłeś nieśmiertelny? No to jest właśnie ta gra, tylko tutaj nazwa jest zmieniona. Jak tam byłeś praktycznie nietykalny, tak tutaj gra pokazuje ci środkowy palec. Wszystko, czego dotkniesz, rozwala cię na kawałki, nawet jak twój piksel znajdzie się niedaleko żołnierza, gra zaliczy, żeś dostał pociskiem kalibru 666 mm. Numer 42, Armor Battle, czyli Norman w wersji dla dwóch graczy. Co, nie chciało się tworzyć menu głównego w grze, to zapchało się kartridż tym badziewiem, prawda? Numer 43, Magic Bean. Wspinasz się po wielkim pniu z przerośniętej fasoli. Dużo rzeczy wyrzucają tam na górze. Wiecie, czego mi jeszcze brakowało do kolekcji przedmiotów? Zużytego kondoma. Prócz tego nie da się za wiele tu powiedzieć, poza tym, że dalsze levele to Ctrl-C, Ctrl-V. Numer 44, Apache. Tym razem latasz helikopterem i niszczysz inne cele. Ta gra ma tak chujowo zrobioną skalę i grafikę, że myślałem, że szare tło po lewej i po prawej to chmury, ale okazuje się, że to skały. Widzicie także te szare punkty na środku? Ich też kurwa nie można dotknąć, ale przez drzewa już przelecisz. A co to jest? Latający czołg czy jaki chuj? Poza tym gra jak każda inna. Numer 45, Paratrooper. Tutaj zbierasz coś, co wygląda jak kuchenka, strzelasz do robotów. Nuda. Numer 46, Sky Avenger, czyli Apache w wersji side-scrollerowej. I znowu napierdalasz w samoloty, cepeliny oraz inne badziewie. Ja pierdolę, przecież to jest niepojęte. Nie ma takiej gry na świecie, która by była nudniejsza niż wszystkie z Action 52 razem wzięte. Nic dziwnego, że kartridż nigdy nie był legalny. Dobrze, że Sega i Nintendo nie dały licencji tym skurwielom na sprzedawanie tego oficjalnie. I jeszcze ta cena, nie wiem, jak można żądać tyle kasy za tak chujowe gry. Ich do reszty pokurwiło.
Ech, jesteśmy na finiszu. Ostatnie 6 gier. Numer 47, Sharpshooter. Kopia shootouta z tym, że z perspektywy trzeciej osoby. Dalej. Numer 48, Meteor. Ta gra również była obecna na NESie, z tym, że praktycznie nie było w co strzelać, a jak już to strzelało się w płonące kondomy. Tu jest nie inaczej, strzelasz, strzelasz i strzelasz, nieważne, że meteor doleci do ziemi, i tak nie przegrasz. Numer 49, Black Hole. Teraz to dosłownie mam czarną dziurę zamiast mózgu. Ech, kolejny side-scroller z jedną różnicą. Ekran się porusza w różne strony, co utrudnia celowanie. A tak poza tym, jak każdy inny, ograny do bólu schemat. Numer 50, The Boss. Jesteś jakimś krokodylem ubranym w garnitur i wyżynasz w pień żaby w uniformach, strojach policyjnych oraz inne badziewie. Kolekcjonujesz pieniądze, ale nadal, poziomy dalej nie zmieniają się, układ drabin taki sam, a pieniądze pojawiają się w podobnych miejscach. Numer 51 jest niemałym zaskoczeniem, bo jest to Pong. To jest niewiarygodne. Nie mogę uwierzyć, że oni próbowali to wszystko wcisnąć ludziom za całe $199. Przecież to jest prawie 700 zł. Za tyle można było przecież kupić nowiutką konsolę. Wiecie, co by było lepsze niż wydawanie kasy na ten chłam? Dać ludziom biednym. Oni by kurwa lepszy użytek mieli niż my z tego kartridża. To jest kurwa obraza dla graczy starej daty. Ta gra śmieje się ze standardów, jakie tamte konsole wyznaczały. To jest kiepski żart, który nie powinien był powstać. A wiecie, co jest najgorsze? Tu nie ma 52 gier, jest tylko 51, ponieważ ostatnia opcja to najtrudniejsze levele z każdej z gier. Oni sami sobie przeczyli. Sama ich reklama miała nieprawdziwe informacje. Jeżeli zobaczyłbym jednego z twórców, wytoczyłbym im proces za jawne oszukiwanie ludzi. Grafika w każdej z tych gier to żygowiny wyplute w komputerze i posklejane na odpierdol. Każdy sprite, każdy piksel jest chujowy, przepełniony płaczem i zgrzytaniem zębów. Każdy dźwięk, każdy utwór muzyczny, każda nuta, która tworzy te utwory, jest chujowa do granic możliwości. Ta gra w żaden sposób nie odzwierciedla tego, jak gry wyglądały na Sega Genesis. Dźwięk, grafika, gameplay, cena, wszystko wymieszane, aby stworzyć coś, co doprowadzi każdego do wydłubania sobie oczu oraz przedziurawienia uszu gwoździami. Nie dotykać tego nawet kurwa kijem, choćby dawali kurwa za darmo albo nawet płacili i obiecywali gruszki na wierzbie. Odmówić i kazać spierdalać. A teraz przejdźmy do not, bo mnie zaraz krew zaleje. Grafika 0. Audio 0. Grywalność 0. Ogólna ocena. Pierdolone 0.